Na kolanach przychodzimy i w różańcu wymodlimy, aby za rok razem ruszyć znów. Prostą drogą.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich pielgrzymów, którzy w tym roku przede wszystkim na sposób duchowy uczestniczą w pieszej pielgrzymce na Jasną Górę. Bardzo serdecznie Was pozdrawiam i w tej konferencji chciałbym przybliżyć Wam przede wszystkim ten wizerunek, który widzicie. Wizerunek, który jest zawsze celem naszych pielgrzymek, wizerunek Matki Bożej, Królowej Polski na Jasnej Górze. Oczywiście nie chodzi tu o sam obraz, bo są różne przedstawienia Matki Bożej. Zawsze ikona ma być taką pomocą w modlitwie, ona nie załatwi za nas pewnych rzeczy. Ale ten szczególny wizerunek, który towarzyszy Polakom, który jest tak mocno wpisany w nasze życie, ma dla nas szczególne znaczenie. I może tak od razu przejdziemy do istoty. Kiedy patrzymy na jakikolwiek obraz, to wiemy, że musi być jakiś autor. I tutaj tradycja podpowiada, że może był to nawet święty Łukasz, który pisał ikonę, niejedną. Tradycja podaje, że był to stół, na którym święta rodzina spożywała posiłek. Ale wiemy również dobrze, że święty Łukasz, pisząc Ewangelię, w taki sposób namalował wizerunek Matki Bożej, przedstawiając jej osobę. Więc nie chodzi tu tylko o autora, ale przede wszystkim o przekaz ikony. I kiedy patrzymy na ikonę, to nie jest to już zwykły obraz, bo ikona przenosi nas trochę do innego życia. Przede wszystkim ikona, dzięki temu, że z nią przebywamy, możemy doświadczyć niezwykłej obecności. Bo o tą obecność przecież chodzi, żeby doświadczyć spotkania z Maryją na Jasnej Górze, żeby ona poprowadziła nas dalej. A gdzie nas prowadzi? Oczywiście do Jezusa. I ten wschodni sposób właśnie patrzenia na ikonę pomoże nawiązać tą niezwykłą relację, jaka się dokonuje między człowiekiem, który staje przed Matką Bożą.
Przede wszystkim, żeby doświadczyć tego spotkania, potrzebna jest cisza. Cisza jest nam potrzebna do modlitwy, ale w ciszy szczególnie Pan Bóg przemawia do serca człowieka. I patrząc w ciszy kaplicy jasnogórskiej na tą ikonę, niejednokrotnie tego doświadczyłem, że wtedy przychodzą jakieś niezwykłe natchnienia do człowieka, że przychodzą takie myśli, które mogą człowieka podnieść na duchu. Ja pamiętam taką sytuację z dzieciństwa, kiedy babcia zabrała mnie może pierwszy raz wtedy na Jasną Górę i jak wiemy, zawsze tam jest pełno pielgrzymów i robiła jakby wszystko, żeby mnie dopchać wręcz jak najbliżej obrazu. I to jakoś mi zostało, że kiedy tam jestem, chcę być najbliżej, jak się tylko da. Pan Bóg daje człowiekowi taką łaskę. Nigdy nie myślałem też, że zostanę księdzem i będę mógł nawet odprawiać mszę świętą, będąc tak blisko ikony jasnogórskiej. W zasadzie to są metry, kiedy jesteśmy tak blisko. Ale każdy z pielgrzymów może takie doświadczenie również otrzymać, bo kiedy znajdzie się obojętnie w którym miejscu, czy z tyłu, czy w środku, czy z prawej, czy z lewej strony kaplicy, można odnieść takie wrażenie, że Matka Boża patrzy tylko na mnie. O tym patrzeniu jeszcze sobie powiemy, ale skupmy się teraz może na tej teologii, na tym przesłaniu tego wizerunku. Ja, przygotowując się do tej konferencji, kilka razy próbowałem różne publikacje zgłębiać i najbardziej taką fachową publikacją jest Jasnogórska Hodegetria profesora Wojciecha Kurpika, który wiele lat spędził przy tej ikonie jako jej konserwator. I nie jestem w stanie przedstawić tego, co on tam napisał, dlatego odsyłam do tej lektury, bo historia obrazu jest wyjątkowa przez burzliwość dziejów, przez to, że wielokrotnie ten obraz był także przemalowywany, o czym może mało kto wie, ale pewne szczegóły pomagają nam zrozumieć istotę i przesłanie tego wizerunku. I pierwszą sprawą, która wychodzi na prowadzenie, to jest takie określenie Hodegetria. To jest nazwa, która pokazuje, co ten obraz oznacza, że Maryja na tym wizerunku jest tą, która wskazuje drogę. I rzeczywiście ręka Maryi jest uniesiona w stronę Pana Jezusa, czyli Maryja nie skupia na sobie tej uwagi, mimo że czasami mamy takie wrażenie, że Matka Boża jest w centrum tego obrazu. Jednak to ona pokazuje, że to nie ja, tylko Jezus ma być najważniejszy w twoim życiu. Więc tak jest nazwana oficjalnie ta ikona jako Hodegetria, ta, która wskazuje drogę, która podprowadza nas do Jezusa. I pierwsze spojrzenie na ikonę, rzeczywiście tak jest, że kiedy człowiek stanie przed tym obrazem, to wzrok nasz skupia się na wzroku Maryi. Ale tutaj zwróćmy najpierw uwagę na pewne szczegóły, które obecnie są zasłonięte przez sukienki, które są nakładane na wizerunek, a mianowicie na te złote aureole, które są nazywane nimbami. I one mówią o tym, że człowiek może mieć udział w niewidzialnej rzeczywistości, w niewidzialnym życiu, do którego też zmierza. To wpisanie wizerunków Matki Bożej Jezusa w te złote nimby pokazują znowu, że są ze sobą tak ściśle zjednoczeni. Tutaj nie ma jakiejś przerwy. Oni razem żyją, oni są ze sobą złączeni i razem mają nas przeprowadzić do tego innego świata. Zwróćmy teraz uwagę na kolor szat. Może rozpocznę od szaty Pana Jezusa. Jest to czerwona tunika, tak mniej więcej były ubierane dzieci w tamtych czasach. I kolor tej szaty oznacza, że Jezus jest prawdziwym Bogiem. Jest tym, który również przelał krew za nas. Ale również jest to niezwykłe połączenie tej czerwonej tuniki Jezusa z płaszczem Maryi. Bo kiedy zwrócimy uwagę, to ta podszewka Maryi jest również tego samego koloru, koloru czerwieni. To znaczy, że Maryja stała się Boga Rodzicą, stała się matką Jezusa. I ta jedna ręka, która pokazuje na serce Maryi, która jednocześnie pokazuje na Jezusa, jest właśnie tym symbolem, że Maryja chce zawsze być podporządkowana Bogu, że jest z Nim zjednoczona. Jest też także współcierpiąca. Dobrze wiemy, z jakiego powodu. Całe jej życie było naznaczone tym doświadczeniem cierpienia i Maryja nie chce od tego uciekać. Ona przekazuje to orędzie nam, abyśmy też przyjęli to jako swoje. Kiedy patrzymy na szatę Maryi, ona oczywiście była w różny sposób przemalowywana, ale Możemy tutaj zauważyć, że ten ciemny granat, który oznacza pewną nieskończoność, tak jak granice nieba, których nie możemy zmierzyć w żaden sposób, że Maryja jest właśnie znakiem życia Bożego. Ten ciemny granat, który akcentuje tą nieskończoność. Kiedy patrzymy dalej, możemy zwrócić uwagę na bardzo charakterystyczny znak, który nam się kojarzy z pewnym bardzo trudnym wydarzeniem w historii jasnogórskiego sanktuarium, a mianowicie rok 1430, kiedy nastąpiła profanacja tego obrazu. On kilkakrotnie był połamany na części, ale wtedy, kiedy została dokonana ta profanacja, możemy zauważyć blizny na twarzy Maryi. Nam się czasami wydaje, że to są dwie blizny, bo rzeczywiście te dwie wychodzą tak charakterystycznie, ale tych blizn jest o wiele więcej. One powstały wskutek najprawdopodobniej zrywania srebrnych blach, które były przybite na stałe do obrazu, także drogocennych kamieni, które były wyrazem czci dla Matki Bożej, pewnego szacunku, też wdzięczności za udzielone łaski. Więc w okolicach czoła Maryi możemy zobaczyć sześć takich rys, które pokazują, przypominają to dramatyczne wydarzenie, ale też jeszcze możemy, kiedy byśmy byli bardzo blisko, zobaczyć, że na szyi Maryi jest tutaj zaznaczony pewien taki bardzo ciemny punkt. To jest pozostałość po strzale, która przebiła ikonę na wylot. I kiedy właśnie patrzymy w to miejsce, widzimy, jakie bolesne doświadczenia nie tylko spotkały ten wizerunek, ale to cierpienie, które jest pokazane, jest także dla nas takim umocnieniem, że mimo naszego cierpienia Matka Boża jest z nami i ona współdzieli to cierpienie najpierw z Jezusem, ale także często pomaga nam znieść to nasze cierpienie. Kolejnym takim elementem, który zauważymy na jasnogórskiej ikonie, jest gwiazda, a także lilie, które są umieszczone na tej szacie Matki Bożej. I lilia w tym kształcie wywodzi się ze starożytnego pojęcia nieba jako płaszcza bóstw. Niebo kosmiczne usłane gwiazdami jest szatą Boga.
I te lilie też są związane z takim symbolem królewskim. Maryja jest królową, jest zatem królową niebios. I ta gwiazda, i ta lilia, szczególnie ta gwiazda sześciodzielna, określa ten aspekt władzy Boga. Tą rzeczywistość, której my na razie możemy tylko poprzez wiarę oglądać. To jest również odniesienie do symbolu trynitarnego, do Trójcy Świętej. Tak Kościół Wschodni poprzez taki znak też określa tą obecność Trójcy Świętej. Także liczne złote szlaczki, które tutaj widzimy na tej tkaninie, są symbolem życia w Trójcy, że wszystko jest wpisane w ten cały plan zbawienia. Maryja w tej jasnogórskiej ikonie może stać się dla nas takim lustrem, które odbija dla nas światło Boga. Przejdźmy teraz na to niezwykłe spojrzenie Matki, które przyciąga tą uwagę człowieka. Tak jak powiedziałem na początku, też wielu autorów to podkreślało, że patrząc na ikonę jasnogórską, odczuwa się wrażenie, jakby się patrzyło na żywego człowieka. I to oblicze jest trochę owalne, trochę wydłużone. I patrzmy teraz na usta Maryi. One są bardzo szczególne. Górna warga jest trochę wysunięta nad dolną. Te linie ust są bardzo opanowane. Podbródek owalny, zaokrąglony. Podkreśla takie opanowanie, że Matka Boża jest bardzo cierpliwa, jest to oblicze takie doniosłe jak królowa, ale z drugiej strony jest pełne takiego pokoju. Także długa szyja wyraża takie szlachetne pochodzenie. Jest takie ciekawe określenie, że oczy Maryi są ani marzycielskie, ani roztargnione. I Maryja zasadniczo na nas nie patrzy. Ona nas widzi. Ona widzi nasze życie, wie, co człowiek także przeżywa. I to jest spojrzenie na zewnątrz, w serce świata, to spojrzenie także wewnątrz, w serce człowieka.
I w tym sercu też rozgrywa się pewna tajemnica. I wracając jeszcze do tego oblicza, dolna część właśnie jakby podkreśla dziewiczość, nieskalaność, młodość Maryi, a górna część tego wizerunku twarzy pokazuje mądrą, dojrzałą kobietę, pewnej mądrości stanu starczego. I właśnie te oczy potem skupiają naszą uwagę. I to spojrzenie w końcu Maryi jest takie, jakby znała całkowicie twoje życie. Jest to spojrzenie, które zna cały ból tego świata, ból człowieka. Tym bardziej podkreślają właśnie te blizny, naznaczone tym cierpieniem, które przeżywała Maryja w swoim sercu. I jej oczy są również pełne nadziei, pełne mocy, zdolne przemienić człowieka. Zastanawiając się jeszcze, jaki by tutaj wątek poruszyć, to warto zwrócić uwagę na pewien motyw tego oblicza, że jest to pewien początek drogi, która prowadzi Kościół do odkrycia Bożej łaski. I kluczowym takim momentem jest oczywiście tajemnica zwiastowania. To jest ten początek, to jest ten fundament, wcielenie Syna Bożego. To jest ta tajemnica, którą Maryja najpierw przeżywa w swoim sercu. Więc kontemplujemy tutaj Maryję jako Matkę Boga pośród ludzi. Jest tą wewnętrzną twierdzą, gdzie mieszka Bóg. I Maryja jako pierwsza idzie tą drogą wiary Nowego Testamentu. Jej powołanie idzie dalej niż samo tylko fizyczne urodzenie Syna. Jest to owszem dla niej trudne, bo przecież nie ma żadnych poprzedników. Ona pierwsza stawia te kroki na ścieżce życia z Jezusem. Maryja w każdej sytuacji życiowej powtarza swoje fiat. Niech mi się stanie według słowa Twego. Jest to uległość wobec tego wszystkiego, co Bóg dla niej przygotował. Przez tę wiarę Maria jest doskonale zjednoczona z Chrystusem, także w Jego wyniszczeniu.
Przez wiarę Maryja także uczestniczy w śmierci Syna. I jest to śmierć odkupieńcza. I to jest właśnie ten pierwszy motyw. Jeszcze jest taki drugi motyw, który bardzo mocno jest tutaj do zauważenia. Przez te oczy Matki Bożej także widać spojrzenie Boga, który jest wierny swojej bezgranicznej miłości do człowieka. I w tych oczach możemy zauważyć tęsknotę, niezwykłe ciepło. Także widzą nasze braki te oczy, nasze niedostatki. Jest w nich ogromny spokój, który ogarnia tą osobę, która patrzy. I w spojrzeniu na modlącego się jest to wspomnienie tamtej godziny, tej godziny Jezusa Chrystusa, kiedy Jezus uczynił swoją matkę naszą matką. I to spojrzenie nasiąknięte jest tą miłością, która przemienia także nasze życie. Przez nią Jezus nie tylko się daje, ale także przyjmuje i słucha. Popatrzmy teraz na Syna, na Jezusa, który na tej ikonie jest przedstawiony jako dzieciątko, które już ma kilka lat, może 5, może 7, ale jest to chłopiec, który ewidentnie już wie, co się dzieje. Pan profesor Wojciech Kurpik sugerował, że ta ikona, jakby ją umieścić w momencie, kiedy była malowana, to jest ten moment, kiedy możemy spodziewać się pokłonu trzech króli. Że Maryja przedstawia już swojego syna, jest dumną matką i również Jezus jest świadomy tego, co się dzieje. Maryja, modlącego się przed ikoną, swoim gestem prawej dłoni kieruje na Jezusa. Ta dłoń jest także przyciśnięta do piersi, jest znakiem czułości i wzruszenia. Tym gestem pokazuje także Synowi każdego z nas. Jezus jest zwrócony twarzą w stronę Maryi, ale jednocześnie w stronę patrzącego. Także swoją ręką błogosławi nas, a drugą podtrzymuje księgę, która jest symbolem tutaj oczywiście Bożego Słowa, które jeśli będziemy rozważać w życiu, to jeszcze szybciej poznamy Boga.
Kiedy patrzymy na oblicze Chrystusa, widzimy delikatne rysy twarzy, wysokie czoło, oblicze pełne powagi i bólu. Widać na twarzy głębię także niezmierzonego Bożego miłosierdzia. Człowiek, który chce spotkać się ze wzrokiem Jezusa, musi podjąć pewien trud i wysiłek. Jest to trochę trudniejsze, bo odruchowo patrzymy na Maryję, a żeby skupić uwagę na Jezusie, trzeba już więcej wysiłku. Kiedy patrzymy na oblicze Jezusa, widzimy, że to oblicze może poruszyć każdego. Ale to oblicze także wiąże się z tym, że ja muszę popatrzeć na swoje życie. Jezus pomaga też zrewidować swoje życie. To Jego spojrzenie pomoże człowiekowi pewne rzeczy uporządkować. Wróćmy jeszcze na chwilę do tego spojrzenia Maryi. Ktoś kiedyś powiedział, że spod tego wzroku nie ma ucieczki. Przed nim nie można się schronić. On idzie za człowiekiem i szuka go. Blask spojrzenia Maryi daje człowiekowi tą niezwykłą siłę, odwagę do wejścia na drogę szukania jej i Syna. Jej wzrok jest pomocą nie tylko do wejścia na drogę, ale do pozostania na tej drodze razem z Jezusem. Być z Nim jest naszym powołaniem na wieczność. Nie ma innego celu. Są takie dwa fragmenty Ewangelii Świętego Jana, które myślę bardzo mocno również są wpisane w przesłanie jasnogórskiej ikony, a mianowicie pierwsze wydarzenie w Kanie Galilejskiej. Maryja z taką troską o ludzi prosi Jezusa o pomoc. Otóż to wydarzenie pokazuje, jak Maryja usuwa się w cień, a Jezus zaczyna swoją działalność. Zróbcie wszystko, co powie wam mój Syn. To jest ten jej duchowy testament. I drugie to wydarzenie pod krzyżem. W godzinie Jezusa Maryja jest synem do końca. Ona towarzyszy mu w tym najtrudniejszym momencie, kiedy dokonuje się zbawienie świata. Więc jest obecna na początku jego drogi, stając się jego matką, ale także u kresu jego życia ziemskiego. Przyjmuje jego troskę o ludzi, stając się matką wszystkich. Kochani pielgrzymi, To ona patrzy na nas w sanktuarium, bo rzeczywiście jest to miejsce, które może przemienić życie człowieka. Te niezliczone rzesze pielgrzymów, które przez tyle wieków odwiedzały to miejsce, są najlepszym dowodem. Kiedy jesteśmy w kaplicy Matki Bożej, warto również zwrócić uwagę na niezliczone wota, które są umieszczone na ścianach. W każdym takim najmniejszym nawet obrazeczku, różańcu, medaliku, krzyżyku. Za tym symbolem kryje się jakieś życie człowieka. I to nie jest tylko dekoracja kaplicy, tylko to są te znaki, że przez to miejsce, przez modlitwę i pośrednictwo Matki Bożej, ten dany człowiek otrzymał konkretną łaskę. I w taki sposób chciał podziękować Maryi. Chciał zostawić coś swojego w tym miejscu. Kiedy my pielgrzymujemy na Jasną Górę, to spotkanie z Maryją jest bardzo krótkie. Przez też wielość pielgrzymek, dużą ilość osób. Czasami w kaplicy Matki Bożej jesteśmy minutę, 5 minut i musimy iść dalej. Ale zachęcam Was do tego, żeby znaleźć też takie momenty w swoim życiu, żeby pobyć tam dłużej, żeby się zatrzymać, bo dopiero to dłuższe bycie przy tej ikonie sprawia, że człowiek może bardziej popatrzeć na swoje życie, może pewne rzeczy w końcu zmienić i odejść stamtąd całkiem odnowionym, bo sanktuarium jest miejscem przemiany ludzkiego życia, jest miejscem szczególnej łaski Bożej. Dlatego życzę Wam tego doświadczenia, aby to spotkanie na Jasnej Górze z Matką Bożą było pierwszym punktem, że ja chcę coś zmienić w swoim życiu, że chcę stać się lepszym człowiekiem, że chcę pewne rzeczy na nowo zauważyć, a może zauważyć kogoś, kto jest mi bliski, może żyje ze mną w jednym domu, a jest tak bardzo daleko. Życzę Wam tego spojrzenia i niech to błogosławieństwo, które płynie z Jasnej Góry, stanie się Waszym udziałem.
Na kolanach przychodzimy i w różańcu wymodlimy, aby za rok razem ruszyć znów. Prostą drogą.